Już jest radiowóz, za chwilę będzie pilot dzisiejszego półmaratonu. Już jest widoczny pilot. Uwaga, prosimy szanownych kibiców o przejście na chodnik. Aha, tam już z napojami widzę, że dziewczyny stoją. Z napojami. Ja myślę, że gorącymi brawami, gorącymi brawami, jak zawodnicy przybiegną, to będziemy nagradzać. Gorące, gorące brawa, gorące brawa na prowadzeniu zawodnicy z Ukrainy. Gorące brawa dla prowadzącej czwórki z Ukrainy. 23 minuty 48 sekund.
Ja nie wiem, ja sobie nie wyobrażam tego. To jest niemożliwe.